Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii W Drodze. Ostatnio było o neologizmach, było też o moich doświadczeniach poczuć. Teraz będę chciał wrócić do odcinka, który był przed tym, gdzie mówiłem Wam o czerwonych flagach. Mam pewne takie swoje doświadczenie, może nie konkretnie związane z czerwonymi flagami, ale też z innymi rzeczami, które pomyślałem, że będzie dobrze, że Wam też powiem, żebyście mieli świadomość, na co zwracać uwagę, jak są jakieś sygnały, tak zwane sygnały z góry. Żeby teraz nie przedłużać, zapraszam do obrazków i do gadanka. <laughs> Się porobiły zmiany. dwa dwa cztery, który wcześniej jeździł koło Guilin Park i do Danim Park, teraz jedzie tutaj y, trochę inaczej do Luxion Park. No i przez to mi obcięli autobus osiem dwa dziewięć do Luxion Park. A tam jest dwa dwa cztery. Welcome to my city. Welcome to my life. Welcome to the empire where the only I command.
到了，开左边门。终点站西层到了，上下车当心缝隙，请注意脚下安全。门灯闪烁时，请勿上下车。请全体乘客下车。
We are now at the terminal station. Xican. Doors will open on the left.
请乘客全部下车。
Pamiętacie? Byliśmy tu. A ja, kochani, pozdrawiam was z plaży Jinshan, gdzie <laughs> idę teraz sobie boso po piasku, no bo tak sobie pomyślałem, a zrobię coś takiego jeszcze, że tak jak człowiek korzysta z plaży latem, to sobie też przyjdę i przyjadę, znaczy się <laughs> i przyjdę na plażę, jak jest tak trochę zimniej. Idę teraz zamoczyć nogi do wody, bo wiadomo, morsowania nie zrobię, bo nie da się, nie da się tak oczywiście wejść głębiej do wody, ale nogi już można zamoczyć i uwaga, uwaga, bo już dawno nie robię morsowania. Słuchajcie, uuu, jest nieźle. Jest nieźle. Jest naprawdę nieźle. Buty tylko zostawię torebkę. No. Rzeczy zostawione. Teraz morsowanko ze stópkami można robić. Kochani, I will be speak Polish.
Ah, ¿y video? Ah, 好的，好的，好的。
Yeah. Kochani, nie uwierzycie, właśnie teraz otrzymałem Maryję z Guadalupe i spotkałem koleżankę z Meksyku, Alejandrę.
Aló, aló, 大家好.
<laughs>
Eh, mis amigos de Polonia, los saludo con mucho gusto. Mi nombre es Alejandra y les mando un fuerte abrazo y un beso. Lo mejor para la Navidad.
And, i pozdrowienia od Maryi, greetings from Mary.
A ja właśnie, kochani, przyjechałem do Jinqiao przekazać Maryję, Matkę Bożą z Guadalupe dalej. Wyobraźcie sobie, że się <laughs> zrobiło tak, że po spotkaniu z koleżanką Alejandrą okazało się, że jest trochę większa grupa meksykańska tutaj w Szanghaju i jest dwanaście osób na czacie grupowym, gdzie w ogóle będą sobie przekazywali Matkę Bożą z Guadalupe i powiem wam, bardzo fajna inicjatywa i uśmiałem się najbardziej, bo <laughs> no i powiem wam, uśmiałem się z takiego faktu, że tak właśnie Maria będzie powiedzmy u siebie, u swoich, tutaj w Chinach oczywiście. <laughs> Bardzo się cieszę, że mogłem ją gościć przez cały tydzień. Bardzo to był dobry czas. A teraz robimy jeszcze spacerek tutaj wzdłuż Lantian Road. Ja tymczasem zapraszam was do ostatnich obrazków i do gadanka. Ławeczki z lin. Także kochani, pozdrawiam was z boiska kampusu Shanghai Normal University. Przechodzę do was z gadankiem takiego tematu, że jakiś czas temu, to już było na początku, kiedy był chiński Nowy Rok, jeszcze w styczniu, to się akurat fajnie pokryło z tym, jak dosłownie następnego dnia miałem kontakt z Krzysiem Laskowskim pierwszy. Było coś takiego, kochani, że zakończyła się u mnie pewna relacja, nazwę to biznesowa. I ponieważ mam taki zwyczaj, że staram się zawsze zamykać drogi w taki sposób, że robię to z elegancją, postanowiłem, bo to nie tylko tam żegnałem się z jedną osobą, tam żegnałem łącznie trzy osoby, że przyniosę podarunki z Polski. Dla jednej osoby przywiozłem lampę solną, dla drugiej osoby przywiozłem, ona mnie poprosiła o żubrówkę. I było coś takiego, że kiedy przeszedłem do miejsca, gdzie chciałem się z nimi pożegnać, chciałem im podziękować za współpracę, chciałem też wyrazić jakby swoją życzliwość, że to nie jest z tymi dwiema osobami nic związanego, że to nie chodzi o nich. Kiedy chciałem podać pakunek z <laughs> żubrówką, ja powiem wam, kochani, to było też bardzo symboliczne, bo ta butelka przyjechała ze mną z Polski do Chin, przyjechała ze mną włącznie do biura, gdzie jeszcze dosłownie na parę sekund przed, yy, zanim wszedłem do środka, przepakowałem ją do osobnej paczki, żeby po prostu była osobno lampa solna i osobno żubrówka. I wyobraźcie sobie, dosłownie w sekundzie, kiedy już przekazywałem tą paczkę, nie wiem jak to się stało, to znaczy to są takie właśnie też paradoksy życia i takie znaki, o czym też będę mówił za chwilę. Ta paczka się rozerwała, butelka wypadła, roztrzasła się na kawałki i de facto no, pierwsza reakcja moja to było roztrzęsienie, bo rzeczywiście z serca chciałem podziękować, chciałem też coś zostawić po sobie i znajoma się uśmiała, że przynajmniej ładny zapach będzie dla niej pozostawiony i ona zasugerowała, że coś za tym musi być. I ja powiem wam, kochani, powiedziałem, że rzeczywiście też tak poczułem, bo w Polsce wielu z nas jest też przesądnych na pewne wydarzenia i sprawdziliśmy jeszcze, co oznacza dosłownie w tym momencie rozbicie butelki. Natomiast z takiej rzeczy, co chciałem wam powiedzieć, kochani, jako w gadanku, to patrzcie, czy macie w życiu czasem jakieś takie znaki, że wydarza się coś, co wręcz nie może się wydarzyć i czy nie jest jakieś to ostrzeżenie z góry.
Bo czasami jest tak, kochani, że my, głównie to chodzi oczywiście o relacje, ale to też chodzi o nasze wybory, o nasze ścieżki, o różne rzeczy, które się wydarzają. Coś się wydarzy i to jest po prostu dla nas tak irracjonalne, tak po prostu aż dotykające, że to po prostu dotyka. Tak jak <laughs> mnie dotknęło wtedy to, że przywiozłem tyle świata butelkę i to jeszcze to była też prośba taka, żeby coś przywieźć z Polski właśnie w tym dekorze i w sekundzie po prostu, kiedy to miało być przekazane, się rozbiło. Jest to, kochani, bardzo fajny znak zawsze gdzieś. Jeszcze to powiem druga ciekawostka, jak wyszedłem z miejsca spotkania, akurat w tym momencie minąłem i to możecie zobaczyć <laughs> zdjęcie. Samochód z samymi dziewiątkami. Dziewiątki w numerologii oznaczają koniec pewnego cyklu, zamknięcie, odcięcie. I pomyślałem, kochani, że to jest może rzeczywiście dobry pomysł, żeby nagrać takie gadanko i co właśnie czy nie, żebyście zwracali uwagę na znaki takie niewerbalne, jakieś takie, nazwałbym <laughs> anomalia, jeżeli to tak można nazwać, że coś się dzieje i coś was to ostrzega, przestrzega. Też jeszcze teraz przy tym, jak się rozwija A I, jeżeli nie wiecie, czego to dotyczy, połączcie po prostu fakty, nie wiem, że mieliście coś zrobić, załóżmy punkt A i B, co łączy punkt A i B, to wydarzenie, które się wydarzyło w międzyczasie. I będziecie mieli, yy, kochani, wytłumaczenie. Bo o ile są pewne symbole, yy, nie wiem, rozbicie szkła, rozsypanie się soli, takie różne rzeczy, warto też wziąć i nazwać po imieniu, czego konkretnie to dotyczy w tej sytuacji, kiedy się to wydarzyło. Także na ten czas to tyle z mojej strony. Zbieram się do obejrzenia zachodu słońca, a z wami się widzę oczywiście w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pozytywnych wibracji. Cześć.